Zanim zaczniemy film, mamy dla Was jeszcze jedną informację.
Chcielibyśmy Was zaprosić na krakowskie targi terrarystyczne, które odbędą się dwudziestego czwartego listopada na osiedlu Wysokim sześć. Będziemy tam oczywiście my na swoim y, stoliku. Możecie do nas podejść, zbić piątkę, kupić jakieś ciekawe na, na przykład ozdoby do terrarium.
Zwierzęta, ozdoby, rośliny, więc zapraszamy Was serdecznie. I zapraszam Was na film, w którym przeniesiemy naszego ptasznika Davus pentaloris do innego terrarium. Nasze terrarium dla ptasznika Davus pentaloris to jedno z lepiej rosnących zbiorników na naszej hodowli. Wszystkie rośliny świetnie rosną, nie ma żadnych dodatkowych problemów, a zbiornik ten ma już ponad rok czasu. Niestety, ale jest to smutny moment, ponieważ musimy przenieść tego ptasznika do innego terrarium, gdyż to, w którym siedzi obecnie, potrzebne jest nam do innego ważnego projektu. Ale żeby nie niszczyć tego ekosystemu, postanowiliśmy przenieść go w całości, tak jak jest teraz. No bo po co niszczyć coś, co świetnie funkcjonuje? Najpierw trzeba wyciągnąć ptasznika, jednak nie jest to łatwe, ponieważ nasza dość już stara samica jest nie w humorze i stawia się oraz kąsa, co jest przede wszystkim dziwne dla tego gatunku, bo nie jest to agresywny gatunek, a tym bardziej ta samica nigdy nie była w takim humorze. Po złapaniu ptasznika zabieramy się za wyczyszczenie terrarium oraz tworzenie nowego. Wszystkie elementy będą Wszystkie elementy będą przeniesione, również ścianka, która została docięta do nowego wymiaru terrarium. Następnie podłoże, które ma w sobie już skoczogonki, więc jest solidnie rozwinięty bioaktywnie. Jest to mieszanka torfu kokosowego, ziemi oraz paru innych składników. Cały film stworzenia starego terrarium, które przenosimy obecnie, możecie zobaczyć na naszym kanale, podążając za informacją.
Czas na posadzenie roślin. Będą to te same rośliny co wcześniej, tylko jednak w mniejszej ilości. Pierwszą rośliną jest skrzydłokwiat, wytrzymała roślina, która lubi wysoką wilgotność. Kolejną rośliną jest fitonia. Dodając fitonię do aranżacji możemy dodać różnych kolorów, ponieważ ta roślina posiada różne odmiany barwne. Tuba korkowa, która była wcześniej w zbiorniku, również zostaje umieszczona w nowym. Pająk ją bardzo dobrze zna, ponieważ była to jego główna kryjówka.
Dodaję kolejne rośliny oraz dodaję orzech mini Buddha. Jest to dodatkowa ozdoba, która przez pierwsze tygodnie po włożeniu, gdy jest nowa, może pleśnieć, ale żeby tego uniknąć, musimy ją albo wygotować, albo wyparzyć w piekarniku i zmniejszy się to zjawisko pleśni, natomiast po jakimś czasie w ogóle nie będzie się pojawiać. I jak możecie zauważyć, właśnie w tym wypadku ta ozdoba ma już rok, no i jest oczywiście nadgryziona zębem czasu, ale jednak nie jest, nie pleśnieje już i nie mam z nią większych problemów. Ostatnią dodaną rośliną jest epipremnum złociste. Na koniec dodajemy uzupełnienie wystroju, czyli włókno kokosowe. Jeden z naszych ulubionych dodatków. Nie pleśnieje oraz świetnie nadaje naturalnego klimatu. Terrarium skończone, prezentuje się świetnie i wygląda praktycznie identycznie co stare. Wpuszczamy więc naszą samiczkę, która z pewnością będzie się tu dobrze czuła, ponieważ w tym otoczeniu spędziła ostatni rok.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a żeby nie przegapić kolejnych odcinków, musicie nacisnąć przycisk subskrypcji oraz pozostawić łapkę w górę, żeby zachęcić nas do tego, abyśmy kontynuowali nagrywanie oraz takie odcinki. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!